Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek pięćdziesiąty ósmy.
Partyjne naczelniki, i to chyba w samej stolicy, wpadli na taki pomysł, aby armia pod zakłady pracy jeździła i prężyła tam swoje muskuły, mając na myśli, że robotniki to się ich wystraszą. No obciach jak skurwysyn. No bo stawały te nasze pancerne traktory pod zakładem, a pojeb płetwa wraz z tłukiem, jak jeźdźcy apokalipsy, to przez lornetki niby to obserwowali zakład. No pojebane to wszystko do kwadratu było. Dwóch popierdolonych Napoleonów we włazach tych zielonych cudaków. No ja pierdolę, jakby się ktoś ich tam w tej kapenie mógł wystraszyć. No ale pies tam ich jebał, skoro pewnego dnia trafiła się możliwość kolejnego geszeftu. Lucjan od Rolfa otrzymał cynk, że jednostka to ma z jakiegoś tam kołchozu targać kartofle na zimę. Nie powiem, ale jakież było zdziwienie szefa magazynu żywnościowego, gdy do tej prawie że militarnej operacji to ochoczo zgłosił się na ochotnika trzeci rocznik z rozpoznawczej. Co prawda Lucjan nie wróżył tej wyprawie jakichś tam wielkich dochodów, ale zaopatrzenie w rodzinne destylaty to przecież na wsi było jak najbardziej realne. Wyruszyło kilka starów plus ekipa załadowcza z szefem magazynu zaopatrzeniowego w stopniu sierżanta i to starszego zresztą, który też niezłym był herbatnikiem, bo z Rolfem czasami to gorzałkę w tej kanciapie w magazynie łykali. Konwój kartoflany do P G R-u wyruszył i pierwszym przystankiem oczywiście, że była pierwsza knajpa G S-u. W knajpie nie za ciekawie, bo bida jak skurwysyn, na półkach tylko mózgojeby i piwo z beczki. Piwo takie no coś jakby chrzczone, zatem dokupiono mózgojebów i aby wzmocnić pierdolnięcie, no to mieszaliśmy te dwa trunki w kuflach. No i tak już po godzinie to lekko szurało nam w deklach. Sierżant nie oponował i też łykał. Mimo naprawdę dobrej atmosfery musieliśmy jednak udać się po ten cały towar. Do kołchozu wjechaliśmy dziarsko, bo cieć na bramie ledwo co zdążył podnieść tego drąga, a i dwóch traktorzystów to z przyczepy spierdalało w podskokach na widok ledwo co zbierających zakręt starach. Kolumna zaparkowała pod stertą kartofli luzem i takich w workach, a sierżant poszedł z jakimś mądrym o dostawie gadać. I no skoro te madziki w kołchozie zobaczyli, że armia to w sile ludzi zajechała, no to skurwielce sobie wydumali, że po chuja pana dawać im te poworkowane kartofle, skoro lepiej, aby armijne to sobie sami poworkowali. A oni to będą sobie leżeć fiutem do góry.
No i taki urzędnik lub kołchozowy uczony w berecie darł ryja do sierżanta, że poworkowanych no to on nie da, no bo one dla kogoś innego to są. A gdybyśmy się nie spóźnili, to by dla nas poworkowane były. A tak, ktoś ponoć przyjechał i kurwa je kupił. No sierżant był z lekka zajeżony, ale co miał robić? Nie znał jednak Lucjana, no nie znał. Lucjan jak stwierdził, no to za bardzo nie lubi, jak ktoś go na minę chce wpierdolić i to podczas interesów. Tym bardziej, że ten w berecie to już prawie mordę darł i strugał wielkiego ważniaka. Lucjan cichcem poszedł do stara, wlazł do kabiny i po chwili wyszedł w stopniu majora. Nawet skurwiel oficerskiego pasa miał na sobie. Huknął na sierżanta, o co chodzi i czemu się z tymi kartoflami tak tu pierdoli. Sierżant oniemiał, ale kumaty był skubaniec i momentalnie załapał, o co chodzi, zwalając winę na tego dygnitarza w berecie. No i beretowy spuścił z tonu, widząc majora. Beret zdjął i zaczął go miętolić w łapach, powtarzając to swoją wersję o spóźnieniu. Major Lucjan zjebał jego mościa jak burą sukę, zadając na koniec pytanie, czy kontrola tego jebanego kołchozu to ma tu z województwa wpaść za godzinę, czy jutro od rana, aby on zdążył się jeszcze tu ze strachu w chałupie na rzadko zesrać. No i co jak co, to Lucjan kurwa po tej wygłoszonej tyradzie to i na bank mógłby i za wojewodę tam robić. Darł Lucjan ryja jak skurwysyn. No i dzięki temu, no to wszystkie na tym placu to pomagali nam ładować te wory z kartoflami. Nawet Lucjan cieciowi na bramie nie odpuścił. Drąc na niego ryja, że przecież za dnia to mu tu nikt traktora nie podpierdoli, a i tego drąga na bramie też mu nie buchnie. A w jajach sobie gmerać to w nocy w tej budzie może, a teraz i on tutaj do roboty. Nie powiem, sierżant był pełen podziwu dla organizacji pracy. Naczelnik w berecie nie wiedział jednak, jaki sobie bat na garbach skręcił. Albowiem Lucjan sprawdził na kwitach, ile ton tych kartofli ma być i ku zdziwieniu beretowego i sierżanta kazał targać wagę na plac. I jeden z worów zważył. No i? No i przecież wiadomo było, że kołchozowe muszą, no bo i jakby inaczej, to w chuja armię zrobić. No muszą, a tu dupa zimna. Worek zważony, pomnożone wszystko przez ilość na samochodach, no i wyszło, że kilka ton to w pizdu na jakieś frytki czy inne tam placki ziemniaczane do Żyda pójść może. Lucjan dostał takiego wkurwienia, jak Felek Dzierżyński, gdy mu ktoś ciapy z podłóżka to w sypialni zapierdolił i to na święto Trzech Króli.
Kazał się natychmiast prowadzić do telefonu, gdyż musi natychmiast albo jeszcze szybciej zadzwonić do prokuratury, bo ojczyzna kurwa w kryzysie, w sklepach pustki, michy dla narodu i klasy robotniczej brak, a tu się kurwa na skalę przemysłową to kartofle na lewo i prawo komuś opierdala. I wszystko wskazuje na to, że beretowego no to święty Mikołaj to będzie w pierdlu w te święta odwiedzał. Bo to już nie jest kradzież, a to jest sabotaż, skoro to armii dotyczy. A na to to są takie paragrafy jak kurwa na wojnie. No i beretowy to o mało się nie zesrał, ale prowadził Lucjana do jakiegoś tam biura, latając wokół niego po drodze dookoła i coś mocno machając łapami. Co tam było po drodze i w tym całym biurze, no to cholera wie, ale gdzieś po piętnastu minutach major Lucjan szedł z beretowym z powrotem. No i beretowy coś jakby był spokojniejszy, a i jakby widział w Lucjanie jakiegoś tam ministra od spraw rolniczych czy też kartoflanych. Brakujących jednak kartofli to na stara nie dołożono. Lucjan jednak zakomunikował, że jest okej i czekamy. No a beretowy w tym czasie prowadził jakąś poważną rozmowę z takim magikiem w czapce z pomponem i zajebistym glutem u nosa. Po czym podszedł do Lucjana, zapraszając go na herbatę, a ten w czapce z pomponem odpalił traktora i gdzieś popierdolił, kręcąc eleganckiego bączka na błocie. Czekaliśmy. Po niespełna pół godzinie ten z pomponem wrócił i podjechał pod ten barak. Po chwili wyszedł Lucjan z beretowym i wzięli coś w worku z traktora i zatargali do kabiny pierwszego stara, po czym Lucjan nakazał odjazd. Ruszyliśmy, zatrzymując się ponownie pod tą samą knajpą D S u. No, w knajpie D S u już chyba o naszym przybyciu wiedzieli, bo micha na stole była, a i po flaszce na stół też było. Co tam jednak flaszka na stół? Co tam flaszka? Lucjan już nie jako major, ze stara przyniósł niczego sobie szklany gąsior z samogonem i pijąc go zmieszanego z piwem, to ździebko sobie daliśmy w palnik. Sierżant z częścią furmanek pojechał do jednostki, a my z drugą częścią jeszcze no ciut dłużej pobalowaliśmy. Mirek jednak to dobrze prawił, że ten samogon to niezbyt dobrej jakości jest, gdyż on już z takowym wyrobem to na dożynkach się spotkał. No i ten destylat to może zdrowo po mózgu jebnąć. No niby ostrzegał, ale sam też pił. No i zaczęło nas trochę poniewierać. Janek oświadczył, że nie ma co dłużej siedzieć i trzeba zapierdalać do jednostki, bo tak za pół godziny to nas będą musieli w lektykach do samochodów targać. Lechu też był tego samego zdania. Wyruszyliśmy, no nie powiem, rzeczywiście nas poniewierało, a jeszcze Michał zamykający naszą kolumnę gdzieś się kurwa zgubił i trzeba było go szukać. Okazało się, że Michał po drodze to rozdał, jak twierdził, biednym ludziom już prawie całego stara tych pierdolonych kartofli, bo ponoć smutne dzieci na podwórkach widział. No to zatrzymywał się i pytał, czy nie trzeba im kartofli na zimę. No i dzieciaki, jak to dzieciaki, mówiły, że chcą. No i kretyn w ten oto sposób pozbył się prawie całego ładunku.
Zaiste ta nasza kolumna musiała wzbudzać zainteresowanie, gdyż już od rogatek miasta podążał za nami ułaz z W S W, ale naszej kolumny to wyprzedzać coś nie chcieli. Pierwszy star coś jakby nie wyhamował lub te na biurze przepustek nie zdążyli łańcucha opuścić, gdyż łańcuch poszedł w pizdu, a my całą ferajną to pod magazyn żywnościowy. Dlaczego W S W pojechało pod sztab, a nie za nami?